Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Witam księdza Januarego. Gościmy szanownego gościa, autora książki Opowieść o Gietrzwałdzie, o zapomnianym Gietrzwałdzie. Bardzo się cieszę, że ksiądz odpowiedział na zaproszenie. Gdyby mógł ksiądz opowiedzieć nam w kilku słowach o swoim powołaniu, o, sw- o swoim byciu kapłanem.
Szczęść Boże wszystkich, którzy nas będą oglądać, najserdeczniej witam, pozdrawiam. Dwa dni temu obchodziłem pięćdziesiątą czwartą rocznicę święceń kapłańskich, które otrzymałem od Sługi Bożego Wilhelma Pluty na Jasnej Górze w roku milenium, czyli tysiąclecia chrztu Polski w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. I w tym czasie między innymi przez dziesięć lat byłem w Siekierkach nad Odrą. Z polecenia księdza biskupa Majdańskiego tam, no, jak mogłem, tak, tak, tak się starałem, wybudowaliśmy sanktuarium Nadodrzańskiej Królowej Korony, Królowej Polski, a później przez dwadzieścia pięć lat byłem też kustoszem sanktuarium Matki Bożej Brzeskiej, Brzesko koło, koło Pyrzyc. Obecnie jestem, jestem skromnym księdzem emerytem na ulicy Arkońskiej, Dom Księży Emerytów. To jest pierwszy budynek, a drugi budynek to już jest szpital, w którym ksiądz Marek jest kapelanem.
Jest ksiądz rozmiłowany w Matce Najświętszej, rozumiem, skoro jest autorem książki Opowieść o zapomnianym Gietrzwałdzie.
No tak.
Może ksiądz opowiedzieć, jak powstała ta książka?
Do, do, po, do powstania tej książki przyczynił było kilka powodów, kilka, nie tak, że jeden, a kilka powodów. Między innymi, gdy byłem, gdy byłem wspomnianym kustoszem w sanktuarium maryjnym zarówno w Siekierkach, jak i w Brzesku, to tak żartem mówiąc, troszkę mnie denerwowało, że ci pielgrzymi tylko jedno i to samo powtarzali. Ja bym chciał jechać do Lourdes, ja bym chciał do Fatimy, do Fatimy, do Lourdes. I pytałem się, dlaczego? A bo tam objawiła się Matka Boża. I wtedy ich żartobliwie pytałem, a co u nas w Polsce się nie objawiła? Nie, nie, u nas w Polsce, może w Częstochowie <laughs> tylko, u nas w Polsce się nie objawiła. No i zacząłem im wyjaśniać, że jest taka miejscowość, nazywa się Gietrzwałd koło Olsztyna i objawiła się i to jest objawienie zatwierdzone przez, przez Kościół.
Druga sprawa to jest, że napisałem tą książkę o, o opowieść o zapomnianym Gietrzwałdzie. To jest taka, że jak w Lourdes były objawienia maryjne i tam taki autor Franciszek Werfel z pochodzenia żydowskiego opisał, opisał te objawienie maryjne. On to uczynił ze względu, we wstępie napisał, że za, za ocalone życie, że chociaż nie był z naszej religii, ale widocznie się modlił do Maryi, że jeśli mu, czy do Pana Jezusa, jeśli, jeśli właśnie opatrzność mu ocali życie w czasie drugiej wojny światowej, to wtedy napisze książkę o, o Lourdes, o objawieniach Maryi. I ja dosz, roz, rozważałem, doszedłem do wniosku, że, że mnie opatrzność Boża kilka razy, kilka razy uchroniła od niechybnej śmierci. Przykładowo, gdy byłem małym dzieckiem, to wpadłem do stawu i już tam byłem utopiony na dnie i pewna kobieta, która od rana nie mogła się wybrać w pole, gdzieś o godzinie tam dziesiątej czy jedenastej przechodziła, no i jakoś tam mnie uratowała, więc, więc w dowód wdzięczności Matce Bożej, że kilka razy byłem uratowany od, uratowany od śmierci lub od wielkiego kalectwa. Właśnie tą książkę napisałem. Jest jeszcze trzeci powód, że tam był kustosz tego sanktuarium, chyba Kazimierz Brzozowski. On napisał taki list do wszystkich księży proboszczów w Polsce, do, do wszystkich, żeby pomogli w rozwoju tego sanktuarium, między innymi, żeby przyjeżdżali z pielgrzymkami, z pielgrzymkami, żeby przyjeżdżali, a jeśli mogą, są, są jeszcze na tyle silni, zdrowi, to żeby u nich zamieszkali i żeby byli spowiednikami. To jako spowiednicy będą spowiadać, przyczyniać się do rozszerzania kultu maryjnego, będą tych pielgrzymów oprowadzać. No ja sobie tak pomyślałem, że, że, że z pielgrzymką nie byłem, z ludźmi swoimi nie byłem w Gietrzwałdzie. Jechać jako jak na stałe też nie mogłem, ale przynajmniej w ten sposób, że napisałem książkę, żeby właśnie pielgrzymi czytali o tych objawieniach, żeby mieli świadomość, że Matka Boża rzeczywiście się objawiła i to, to objawienie jako jedyne w Polsce jest zatwierdzone przez Kościół. Albowiem wiele się mówi, przykładowo, że Matka Boża objawiła się w Licheniu, tam są takie tabliczki, tu się objawiła Matka Boża, tu się objawiła, tam się objawiła pasterzowi, ale tamte objawienia nie są zatwierdzone przez Kościół i odwrotnie to samo, objawienia w Gietrzwałdzie są zatwierdzone przez Kościół, więc, więc należy je przyjąć jako, jako, jako prawdziwe.
Od dwudziestego siódmego czerwca tego roku, to już w sobotę będziemy mogli na kanale Oberżyna Studio słuchać tych opowieści o zapomnianym Gietrzwałdzie.
Jak ksiądz, jako autor tej książki, mógłby zachęcić potencjalnych tych słuchaczy do odsłuchiwania, do zagłębiania, do, do rozpoznawania tych objawień w Gietrzwałdzie, które, jak w tytule, jest zapomniane?
Moi drodzy, objawienia w Gietrzwałdzie były bardzo piękne, trwały ponad trzy miesiące. Tych objawień było razem około sto sześćdziesiąt, to wszystko bardzo pięknie, ale do tych objawień często doła-, dołączał się szatan i zrobił takie zagmatwanie, takie zagmatwanie, pomieszanie. Wiele kłopotów w tych objawieniach w Gietrzwałdzie, ten właśnie szatan poprzez ludzi spowodował wiele kłopotów. I, i uzasadnieniem, czyli dowodem jest na to, że, że biskupi tamtejsi przez sto lat nie mogli tych objawień zatwierdzić, po prostu nie wiedzieli, sprzeczne mieli wiadomości przez sto lat. Natomiast inne objawienia w Lourdes, w Fatimie, w La Salette, to po kilku latach zasadniczo biskupi zatwierdzali po kilku latach, po pięciu, po dziesięciu, po dwunastu, a tam trzeba było czekać aż sto lat, to z, z, o skali trudności, o skali, o skali trudności, tak. Co ta Matka Boża mówiła? Przeważnie, przeważnie, właściwie prawie że codziennie, żeby ludzie się modlili, modlili i żeby odmawiali różaniec. My dzisiaj narzekamy na tak zwane ciężkie czasy, że są ciężkie czasy. Moi drodzy, wtedy też dla tych ludzi żyjących na Warmii też były ciężkie czasy, ciężkie czasy. Premierem wtedy na Warmii był tak sławny Bismarck. Bismarck, on był wyznania protestanckiego i on utrudniał katolikom żyjącym na Warmii, żeby praktykowali. Co mógł, zamykał kościoły, księży, księży do więzienia, no wszystko robił, wszystko robił, żeby, żeby religijność katolicka była jak najmniejsza. No to przypominają się dzisiejsze czasy. No dzisiaj też, dzisiaj też wszystko się robi, żeby wyśmiewa się z katolików, tak, no żeby to wiarę, żeby to wiarę osłabić. Wtedy były takie czasy, że robotnikom, którzy pracowali gdzieś u kogoś, często nie płacono pieniążkami, tylko im dawano alkohol. Dlatego w, w czasie objawień rozpicie alkoholem na Warmii było straszne, bo nigdzie tak w okolicy, jak właśnie jak tam w Warmii było bardzo wielkie pijaństwo. I te dzieci pytały się Maryję, czy to coś pomoże modlitwa. Maryja zawsze odpowiadała, że módlcie się, zwłaszcza módlcie się na różańcu, a, a zobaczycie, że będą skutki odnośnie zmniejszenia, pomniejszenia się pijaństwa.
Jak ksiądz Marek wspomniał, że w tytule moim jest słowo zapomniany Gietrzwałd, zapomniany Gietrzwałd, słowo zapomniany, to słowo dotyczy innych regionów Polski, nie Warmii, no bo wiadomo, na Warmii, no to wiedzą, że, że objawienia w Gietrzwałdzie, Warmia, Mazury, tam okolice Elbląga, to oni to wiedzą, to dla nich to jest normalne. Natomiast słowo zapomniany dotyczy tych dalszych regionów Polski, jak obecnie Małopolska, Śląsk, Dolny Śląsk, tutaj ziemia lubuska, nasze Pomorze Zachodnie. No zasadniczo to prawda jest, że, że myśmy tu nie słyszeli o, o Gietrzwałdzie, że Gietrzwałd, objawienia. Ja jak pochodzę z Małopolski, no to tam nie słyszałem nigdy, nigdy o jakiejś pielgrzymce do Gietrzwałdu, nie słyszałem absolutnie. Dlatego to słowo zapomniane oznacza, że ten Gietrzwałd jest, jest sanktuarium nieznanym dla Polaków, którzy mieszkają z dala od Gietrzwałdu. Dla miejscowych owszem, zgoda, tam chodzą pielgrzymki dla miejscowych, natomiast dla tych regionów z dalsza, dalej leżących, niestety on jest nieznany, nieznany, zapomniany, zapomniany. No więc tam jak mogłem, tak próbowałem wytłumaczyć, albowiem odnośnie obja- objawień gietrzwałdzkich, jak wspomniałem, to wielkie kłopoty. Biskupi przez sto lat mieli kłopoty, ponieważ do dwóch młodych dziewczynek, Barbary i Justyny, po dwóch tygodniach dołączyły się dwie starsze. Katarzyna Wieczorek Panna miała wówczas nieco ponad dwadzieścia lat i wdowa Elżbieta Bilitewska, ona miała coś ponad czterdzieści lat. Obydwie były bardzo wierzące, bardzo wierzące. No i niestety, no i niestety, no, no, no chyba to no, no szatan tak pokierował, że wmówiły sobie, one sobie wmówiły, że im się też Matka Boża objawia, a wiadomości miały z takich potajemnych rozmów od tych dwóch dziewczyn. Te dwie dziewczyny mówiły, co Matka Boża mówiła, jak była ubrana i tak dalej. I one właśnie wieczorami chodziły do tych dwóch domów, tam się dowiadowały, do, od, jak, jak to było. A to, to, to było niezgodne z przepisami, bo tym dziewczynom nie wolno było mówić, one nie powinny od tych dziewczyn wyciągać tych wiadomości. Także, także no, one sprawiły, że niby dla oka, dla oka było, było cztery wizjonerki. Cztery wizjonerki były. Gdy po stu latach ksiądz biskup Drzazga ogłaszał o prawdziwości objawień w Gietrzwałdzie, to teraz słuchajcie Państwo, wspomniał tylko te dwie dziewczyny, Justynę i Barbarę, a o tych drugich nic nie wspomniał, nic, nic nie wspomniał.
Więc ten najprostszy wniosek, że one były fałszywymi wizjonerkami. Nieszczęście, trud polega na tym, że niby tak nie wolno mówić, bo jednak w niektóre dni miały pewne prawdziwe objawienia, że wszystkie cztery jednakowo zeznawały, chociaż, chociaż osobno były przesłuchiwane, nie kontaktowały się, a jednak jednakowo zeznawały. I były przypadki, że nieraz właśnie Matka Boża objawiła się przykładowo tej wdowie Elżbiecie, no i później to się spełniło. Także to, co ta wdowa Elżbieta w niektórych wypadkach przepowiedziała, później się spełniło, no więc w niektórych wypadkach i te dwie, Katarzyna i, i ta wdowa Bilitewska, no, no i, i prawdziwe objawienia też miały i dlatego to jest sprawa bardzo trudna, bardzo trudna. Dodam, że Katarzyna Wieczorek za, no tak za, no niech będzie, no za swój grzech, za swój czyn, że sobie wmówiła sama, że jest wizjonerką, wstąpiła w Krakowie do zakonu i tam pokutowała, bardzo pokutowała. Natomiast wdowa Bilitewska spoczywa w Gietrzwałdzie na miejscowym cmentarzu, ale o ile dobrze pamiętam, do samej śmierci broniła się, że jest prawdziwą wizjonerką, że, że otrzymała taką łaskę od Pana Boga. Natomiast no, nigdzie nie ma napisane, że jest prawdziwą wizjonerką, nigdzie nie ma. To jest, jak powiedzie, powtórzę, sprawa zagmatwana, zagma, zagmatwana jest sprawa. I dlatego przy zatwierdzaniu tychże objawień biskup warmiński Drzazga wziął pod uwagę tylko zeznania dwóch dziewczyn, Barbary i Justyny. I ta Barbara dzisiaj ma tytuł Sługa, Sługa Boża, także jest proces beatyfikacyjny w Rzymie. Możliwe, że doczekamy w niedługim czasie ogłoszenia jej za błogosławioną Barbara Samulowska.
A tak jeszcze jest postać błogosławionego Honorata Koźmińskiego.
Tak.
Ten błogosławiony Honorat sam osobiście również, tak jak ksiądz, poznawał Gietrzwałd, chciał o tym Gietrzwałdzie roz, rozpowiadać, rozpowszechniać, ale napotykał wiele trudności.
Tak.
I, i ten błogosławiony Honorat pomagał księdzu w jakiś sposób w napisaniu tej książki?
No tak. No tak, pomógł mi, pomógł mi błogosławiony Honorat, mianowicie on żył w czasie objawień gietrzwałdzkich i bardzo Matkę Bożą czcił, kochał. Mieszkał w Zakroczymiu, w zakonie, jako kapłan zakonu w Zakroczymiu i, i właśnie pielgrzymi, którzy szli tam w czasie objawień do Gietrzwałdu, to często w drodze powrotnej wstępowali i mu wszystko opowiadali. I błogosławiony Honorat Koźmiński Tak, no, tak się rozradował, że Matka Boża na polskiej ziemi objawia się, tak się rozradował, że postanowił jako pierwszy napisać piękną opowieść o objawieniach w Gietrzwałdzie. I to, co mu pielgrzymi mówili, gdy wracali, to, co mu pielgrzymi, on pięknie zaczął spisywać. Później to, co on spisał, przepisano na maszynie i to wy, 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 wyszło około pięćdziesiąt stron maszynopisu. I moi drodzy, okazało się, że gdzieś po czterdziestu dniach od rozpoczęcia objawień, jak wspomniałem, gdy szatan narobił zamieszania i te dwie starsze dołączyły się do tych dwóch młodszych, Katarzyna i Elżbieta, później przy zeznaniach powstawała różnica zdań, różnica zeznań, różnica zeznań, a więc ktoś z tych czterech osób mówił nieprawdę. I gdy on się o tym dowiedział, że wśród tych czterech wizjonerek jedna albo dwie są nieprawdziwe, to to całe swoje pisanie rzucił, rzucił, nie pisał więcej, absolutnie. W tym czasie napisał kilka innych książek, ale odnośnie objawień gietrzwałdzkich, tak sobie pomyślał, ponieważ szatan tam zamieszał, postanowił nic nie napisać, nic. I, i to, co napisał, nazywa się Niedokończony rękopis błogosławionego Honorata. No ja się bardzo cieszę, że po tam stu kilkudziesięciu latach ten niedokończony rękopis udało mi się dokończyć w postaci tej książki Opowieść o zapomnianym Gietrzwałdzie, dlatego, <coughs> że ja i my obecnie żyjący już wiemy, już wiemy, że te objawienia były prawdziwe i są zatwierdzone przez Kościół. Natomiast ojciec Honorat żył przed zatwierdzeniem. On biedny tego nie wiedział. On nie wiedział, czy, czy to są prawdziwe objawienia, czy, czy to szatan sprawił. Albowiem w tych objawieniach jest taki przypadek, że te dwie dziewczyny, Justyna i Barbara, wbrew zakazowi poszły do krawcowej i tam nocowały u krawcowej. Wbrew zakazowi, im nie wolno było tego robić. I wtedy w nocy niby ukazała się jej Matka Boża, tam u krawcowej. Ukazała się Matka Boża, gdy rano wstały, były bardzo zmęczone, to i tamto. Później przyznały się księdzu proboszczowi. Ksiądz proboszcz na nie zaczął krzyczeć, po co poszły, im nie wolno było chodzić do krawcowej.
I pro, proboszcz kazał im, żeby się zapytały Matki Bożej, dlaczego po tych objawieniach u Krawcowej Matki Bożej, dlaczego były zmęczone. Jak wstały, to ich głowy, głowa, głowy ich bolały. I wtedy Matka Boża, słuchajcie, moi drodzy, kochani, Matka Boża odpowiedziała: u Krawcowej ja się wam nie objawiłam, objawił się wam szatan, który przybrał mój wygląd, moją postać. Albowiem właśnie szatan tam w Gietrzwałdzie chciał wprowadzić wielkie zamieszanie i nawet przybierał postać Maryi. A więc, więc te objawień u Krawcowej nie było, nie było, powtórzę, tylko właśnie szatan przybrał postać Maryi. I dlatego więcej one już nie chodziły tam gdzieś do kogoś, tylko przychodziły na to, na to ulubione miejsce pod, pod drzewo, pod, pod klona.
Tak, to bardzo dziękuję.
Moi drodzy, zachęcam do oglądania, do słuchania tych audycji, które ksiądz Marek tam przedstawia. I, i troszeczkę się powtórzę. Wtedy, wtedy kanclerz Bismarck na Warmii bardzo uciskał, gnębił Polaków, którzy byli katolikami. Jemu się to nie podobało. Jak mógł, to, to cuda robił, żeby właśnie gnębić religię rzymskokatolicką na Warmii, a żeby przyjąć protestancką. Moi drodzy, my w podobnych czasach teraz żyjemy. No wszystko się robi ze wszystkich stron, żeby nas, katolików, gnębić, a żeby coś innego wychwalać, coś innego przyjmować, Boże kochany. Dlatego, <clears throat> dlatego słuchajcie tych audycji u księdza Marka, gdyby ktoś chciał książkę, no mówiliśmy już, że do Krakowa trzeba by napisać, tak, Marek da adres, napisać do, do, do Krakowa.
Tak, tak.
I powtórzę, co kilkakrotnie mówiłem, sprawa objawień gietrzwałdzkich jest bardzo trudna do zrozumienia, bardzo trudna, dlatego a biskupi warmiński badali to przez sto lat. Przez sto lat badali, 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 no i w końcu doszli do wniosku, że, że te dwie wizjonerki, dziewczynki, że one prawdziwie zeznawały, a o tych innych nie wspomnieli ani słowa.
To do zobaczenia, do usłyszenia, miłego i takiego dobrego odbioru. Z Panem Bogiem. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, dziękuję bardzo.